Jan Kaczmarek, członek zarządu Fundacji Most, odpowiedzialny za badania i rozwój. Jak zastanawiacie się nad finansowaniem projektu własnego pomysłu na jakieś przedsięwzięcie czy biznesowe, to pierwszym problemem, z którym się spotykacie, będzie skąd to finansować. Tradycyjnie chodziło się po rodzinie, prawda? Pytało się wujka, cioci, innych osób, które mogłyby nas wesprzeć. Obecnie jest dużo więcej innych możliwości. Jest możliwość finansowania prywatnego w ramach inwestorów typu aniołów biznesu, funduszy wysokiego ryzyka i różnego, różny, różnego typu innych instrumentów finansowych oferowanych przez instytucje prywatne. Dosyć ciekawym, a jednocześnie ma mniej popularnym źródłem są projekty, są programy badawczo-rozwojowe. Trzeba pamiętać o tym, że innowacyjny pomysł często jest związany z tym, że trzeba zrealizować jakieś prace badawczo-rozwojowe. Kiedy zastanawiacie się nad tym, skąd wziąć pieniądze, to źródło, które macie na, tutaj na myśli, z którego chcecie skorzystać, zbyt bardzo wpływa na to, co chcecie robić. Patrzcie na to, co, jaki program, jakie źródło finansowania może sfinansować wasz pomysł, a nie podchodźcie do tematu w ten sposób, że szukacie jakiegoś źródła, które może cokolwiek wam sfinansować. Programy badawczo-rozwojowe to są programy, które polski rząd lub rząd europejski lub inny rząd realizuje celem wspierania innowacyjności gospodarki. I w, czyli zakłada sobie, że pewną część środków z budżetu przeznaczy na to, żeby wspierać przedsiębiorstwa, aby były bardziej konkurencyjne. Chodzi o to, aby nasze przedsięwzięcie miało, prowadziło do opracowania nowej, nowatorskiej usługi lub produktu. Opracowywanie produktu, produktów innowacyjnych jest związane z niezbędnymi inwestycjami. Są duże koszty. Zwłaszcza jeżeli mówimy o przemyśle wysokich technologii, gdzie te inwestycje w badania na etapie rozwoju nowych produktów czy usług są bardzo wysokie. Programy, o których mówię, są skierowane bezpośrednio do przedsiębiorców. Czyli to nie są programy skierowane na instytuty badawcze. Różnorodność tych projektów jest tak duża, że zmieści się w nich zarówno projekt na kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych, jak i duży projekt na kwotę kilkunastu czy kilkudziesięciu milionów złotych. Różnorodność tych programów jest na tyle duża, że obejm- mogą one objąć zarówno firmy już dojrzałe, większe, które mają za sobą jakąś historię, mogą pokazać, że mają pewien potencjał pozwalający im realizować prace badawczo-rozwojowe wewnątrz firmy, jak i przedsięwzięcia młode, stosunkowo młode. Wówczas odpowiednim są programy wspierające innowacyjność, zakładanie nowych przedsięwzięć, które też istnieją. Natomiast same programy badawcze nie są zamknięte na, na firmy małe nawet czy mikro. Przeciwnie, wspierane jest uczestnictwo w tych programach firm małych i średnich. Natomiast zwykle wymagają one już pewnego, no, jakiejś historii firmy, pokazania możliwości operacyjnych i finansowych realizacji takiego przedsięwzięcia. Mówiąc o funduszach w ramach programów badawczo-rozwojowych i innych wspierających innowacyjność, oprócz tego, że zapewniają środki na realizację przedsięwzięcia, to jeszcze pociągają za sobą wiele innych korzyści. Jeżeli mówimy o programach badawczo-rozwojowych międzynarodowych, które wymuszają realizację tych projektów w ramach konsorcjów międzynarodowych, otwierają one też możliwości szerszej współpracy z firmami z sektora. Dotacja, finansowanie jest tylko jednym z, jedną z korzyści, którą otrzymujemy, uczestnicząc w takim programie, ale trzeba pamiętać o tym, że jest, że jest wiele innych korzyści, jak budowanie kontaktów, możliwość realizacji przedsięwzięcia w partnerstwie, co znaczy dopuszczenie zewnętrznej krytyki naszego pomysłu, świeżego spojrzenia na to, dostęp do mm, najnowszego know-how, czy aplikowanie do tak, tego typu programu, jak i samo uczestnictwo wymusza na nas mm, dogłębną analizę tego, co już zostało zrobione, w jakich aspektach nasze przedsięwzięcie rzeczywiście jest unikato, unika, unikatowe, a w jakim musimy, w jakim jest jednak już powieleniem tego, co zostało zrobione. Trzeba sobie uświadomić, że dotacja ma swój koszt. Trzeba po pierwsze dołożyć swoją część tej inwestycji, bo należy pamiętać o tym, że, że, że właśnie udział w takim programie wiąże się nie z dotacją na całość przedsięwzięcia, ale z dotacją do kosztów, które ponosicie, realizując ten projekt. Tak? Czyli jest to zawsze jakiś tam procent, zwykle między powiedzmy pięćdziesiąt a osiemdziesiąt procent, wszystko zależy od tego, co to jest za organizacja, jaki jest program. Pieniądze, które dostaniemy w ramach tego programu, one automatycznie pociągają za sobą koszty, które by się nie pojawiły, gdyby nie to, że realizujemy ten projekt właśnie w ramach programu badawczo-rozwojowego i mam tu na myśli koszty administracji tą dotacją, mam tutaj na myśli koszty dodatkowe, właśnie chociażby koszty ekspertów, których wcześniej zatrudniliśmy do tego, żeby, żeby nam pomogli przygotować dobrą, dobry projekt. Często musimy wydawać pieniądze w sposób, w który byśmy normalnie nie wydatkowali.
Te ograniczenia są różne, od tego, kiedy dostaniemy środki, jaka będzie nasza płynność finansowa, jakie będą, na co możemy te, te środki uzyskać, tak? Czyli do, do, do czego dostaniemy dotacje, do jakich kosztów nie dostaniemy. Mogą dotyczyć właśnie, tak jak już wspomniałem, sposobu wydatkowania tych pieniędzy. Czasem y, trzeba organizować jakiś, tak jak mówię, konkurs dodatkowy dla wykonawców, y, bo akurat instytucja wdrażająca program y, wymaga tego, aby zapewnić jakąś tam przejrzystość wydatkowania tych środków. Bo trzeba pamiętać o tym, że są to nadal środki publiczne, które pozostają w gestii, no, w gestii osób, które tym programem zarządzają, czy jakichś tam agencji rządowych, czy, czy ministerstwa. Narzucone będą nam ograniczenia co do tego, w jaki sposób w przyszłości to, to przedsięwzięcie ma się rozwijać. Może program wymagać tego, aby na przykład nie można było sprzedać wyników tych badań za granicę, albo że nie można sprzedać spółki, która zrealizowała to, to przedsięwzięcie. To często jest ważnym ograniczeniem, zwłaszcza że dotacja jest zwykle ograniczona w czasie, trwa przez rok, dwa, trzy, a potem nasze przedsięwzięcie musi dalej się rozwijać, musi pozyskiwać nowe środki, a dotacje często ograniczają lub uniemożliwiają w ogóle pewne dalsze scenariusze rozwoju. Dlatego na etapie, na etapie doboru odpowiedniego programu warto, warto na te kwestie zwrócić uwagę. Poważnym ograniczeniem i przeszkodą w korzystaniu z tych programów są ograniczenia związane z, z czasową realizacją tego przedsięwzięcia, dlatego że bardzo często zdarzają się różnego rodzaju opóźnienia, bądź powodowane przez nas, ale zwykle no, są to opóźnienia narzucone jakoś lub wymuszone przez to, że akurat korzystamy z danej, z danego programu badawczo-rozwojowego. Te ograniczenia mogą mieć jakby różne źródła. Po pierwsze, mogą się opóźniać płatności z tytułu wykonywania umowy, tak? Czyli płatności, czyli dotacja dociera później niż zakładaliśmy, a start projektu, przedsięwzięcia jest taki, jak był zakładany. Tak? Mamy opóźnienie i problemy z płynnością finansową. Innym ważnym opóźnieniem jest to, że no, składam, mamy jakiś pomysł, opracowujemy go, składamy go następnie do tego programu. On jest przedmiotem oceny. Później jest podjęta decyzja o tym, czy przedsięwzięcie dostanie wsparcie, czy nie dostanie. No i to, to wszystko wymaga czasu. Tak? Czas płynie, czasami mijają miesiące. Często instytucje, które realizują te programy, opóźniają się ze swoje, w swoich decyzjach i z zakładanych trzech, czteromiesięcznych okresów rozstrzygnięcia danego konkursu robią się, robi się pięć, sześć, siedem, osiem czasami miesięcy. No a my z naszym pomysłem musimy czekać, bo rzadko jest tak, żebyśmy mogli Koszty rozliczać wstecz, tak? To znaczy, jeżeli zaczniemy jakąś, jakieś przedsięwzięcie realizować, no to od tego momentu już powinniśmy mieć podpisaną umowę na jego realizację. No i te opóźnienia, biorąc pod uwagę dynamikę rynku, to, że technologie się starzeją z miesiąca na miesiąc, jest no, bardzo poważnym problemem i myślę też jednym z najważniejszych wyzwań, przed którymi stoją osoby administrujące programami badawczo-rozwojowymi, nie tylko w Polsce, ale też za granicą. Musimy pamiętać o tym, że otrzymujemy pieniądze na przedsięwzięcie, które jest dosyć dobrze opisane, rozłożone w czasie, które pewnego dnia spisaliśmy na kartce papieru i złożyliśmy jako nasz wniosek o, wniosek o dofinansowanie. I z czasem ten harmonogram, czy to przedsięwzięcie, opis tego się deaktualizuje z różnych powodów. Natomiast realizacja tego przedsięwzięcia często utrudnia nam modyfikację harmonogramów i sposobu realizacji, a już przede wszystkim jakiegoś zakresu merytorycznego tego przedsięwzięcia. A czasami może się zdarzyć tak, że pewne modyfikacje zostaną niezaakceptowane, bo należy pamiętać, że pieniądze dał nam, dał nam program, ale program jest postrzegany jako inwestor też, prawda? A inwestor ma prawo decydować o tym, w jaki sposób, jak są wydawane te pieniądze i może się nie zgodzić na to, żeby, żeby w taki lub inny sposób modyfikować to przedsięwzięcie w trakcie jego realizacji. Mimo starań, mimo pomocy i wsparciu wiedzy zewnętrznej osób doświadczonych, nasz wniosek o grant, o dotację w ramach takiego programu jest, no, kończy się niepowodzeniem. I tutaj chciałbym podkreślić, że ważne jest wtedy, jeżeli wierzymy w ten pomysł, żeby się nie poddawać, bo po pierwsze nie oznacza to, że projekt jest zły, pomysł jest zły, bo sposób oceniania tych wniosków jest daleki od doskonałości. Ocena tego przedsięwzięcia nawet przez recenzenta jest trudna i często zdarza się tak, że dobre projekty, pomysły, innowacyjne pomysły nie zostają dofinansowane. I chyba tutaj radą taką na, czy dobrą strategią i dobrym podejściem jest to, aby wysyłać jak najwięcej losów na loterii, to znaczy, żeby pracę, którą się zainwestuje na etapie opracowania takiego projektu, wykorzystać nie tylko w ramach tego jednego naboru, do którego akurat ten projekt był wykorzystywany, ale też szukać innych możliwości, innych szans przedłożenia tego samego, tego, tej samej idei lub zmodyfikowanej oczywiście zgodnie z upływającym czasem do innych, wśród, do innych programów czy innych inwestorów, a nawet wykorzystać można częściowo przynajmniej taką, taki y, opis takiego projektu, mm, starając się o finansowanie prywatne u prywatnego inwestora.
Niezależnie od wszystkich ograniczeń i kosztów i zagrożeń, o których wspomniałem, chciałem Was zachęcić do tego, żebyście jednak zainteresowali się tym tematem i spróbowali popatrzeć, w jaki sposób granty na projekty badawczo-rozwojowe mogą służyć rozwojowi Waszych przedsięwzięć, firm. Jest to źródło relatywnie mniej popularne niż wiele innych źródeł, które obecnie są dostępne. Przez to, przez to jest mniejsza konkurencja i są relatywnie łatwo dostępne, a przynajmniej jest możliwość wyróżnienia się wśród konkurencji, osadzenia swojej, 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 swojej siły na przewagach konkurencyjnych, na właśnie innowacyjności naszych pomysłów. Dotacja na przedsięwzięcie, które z natury rzeczy jest ryzykowne, w związku z tym jak coś się nie uda, a mm, pokażemy, że y, dołożyliśmy wszelkich starań, żeby to przedsięwzięcie od początku do końca zrealizować zgodnie z umową, to jednak jakby zostanie ono rozliczone i nie, nie będzie, jakby nie będziemy musieli tych środków zwracać. I nie ma żadnych tutaj specjalnie istotnych ograniczeń co do kwot tych dotacji. Zgodnie z, z unijnym prawem jest kwota, jaką rząd może przekazywać prywatnym przedsiębiorstwom w ramach subsydiów rządowych, jest ograniczona. Udział w programie badawczo-rozwojowym nie zamyka nam możliwości korzystania też z innych źródeł.